Cześć, witajcie wszyscy w kolejnej serii z Call of Duty Ghost. Tak, mamy tutaj Call of Duty i będziemy przechodzić kampanię. Trochę już przeszłem misji, więc zaczniemy od nowa. Czy tak, dajmy może spadła bomba do piwnicy napisy. Rekrut dajemy rekrut, tak wyszło w wyliczance.
It was a different time, a different enemy.
Filmy oglądamy.
60 men from Tier 1 teams were sent to face down a force of 500 enemy fighters. Their objective? To force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
Możecie sobie czytać napisy. Ja czytam po cichu.
For 3 days they held their ground, but the enemy's numbers were too great. The 60 were cut down to 15. They wouldn't last another night, and the enemy knew it.
Odcinki będą około 30-minutowe, 25-30.
Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers. As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them.
Mam nową nagrywarkę, jak sami widzicie, pewnie po jakości nazywa się Avermedia Dark.
When the enemy drew near, the remaining 14 rose out of the desert sand. They were like hunters that couldn't be seen, using stealth their enemies couldn't defend against.
Już wam zaraz powiem, zapomniałem nazwy, bo to taka...
When the men ran dry of ammunition, they used their blades.
Już wiem.
And when the blades ran dull, they used their hands.
Dark Cyrals HD Capture Pro.
When the dust and sand had settled, only one of the enemy had survived. He was picked up in the desert, wandering aimlessly, traumatized. He expressed warnings to others of a force so menacing and unbeatable, it could only be described as supernatural. He called them ghosts.
No i zaczynamy.
And this really happened.
So the legend goes.
Come on, Dad. You don't honestly believe that story's true.
Yeah, I do. Come on, let's head back to the house. Let's go.
Wracajmy.
Shake a leg.
Film? A nie, ja idę. Okej. Jakość
Oh, no tremor there.
na pewno jest lepsza.
Those things used to freak the hell out of your mother.
Tu przed nami idzie kto? Hesh. Elias.
Another one?
Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
A ja jestem... A ja to kto?
Wind's starting to pick up, too.
O kurde.
Dad? Let's just get to the house. Make sure nothing got damaged.
Idę za tobą. Co się dzieje? Pod górę, pod górę, pod górę.
Dad, what's happening? Oh, it's over.
Au.
To the house, boys, now!
Elias. Chłopcy, już. Do domu, jak nasz dom jeszcze istnieje.
It's not an earthquake!
What are you talking about?
You boys get to the house and stay there. I'm going for the truck.
But Dad!
Just do it, son!
To jest mój pierwszy film w ogóle na tej kamerce.
Come on, Logan!
Come on, come on, I go.
What the hell is going on?
<laughs> Skąd ja mogę wiedzieć, co się dzieje, do cholery?
This way, Logan! Climb over!
Tędy. Ach.
It's not safe out here!
Szybciej biegnij.
Get inside!
Już chodzę. Do środka, do środka biegnę.
What the hell is Dad talking about? What's Odin? Come on!
O, kurde.
This place isn't gonna take much more of that. We're not gonna die here. Come on!
Idę, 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 come on.
It's jammed! Help me out! Okay, 3, 2, 1, push!
O. 15 minut wcześniej.
Odin Control, the orbital weapon's got a successful test fire ping.
O, jesteśmy w kosmosie.
Roger, Mosley. Tracking weapon, dry fire signal.
Hey Baker, here's our ride. Let's head in.
Payload, this is Odin Control. Ready to receive.
Odin Control, we're heading back to debrief with the crew.
R1, żeby się wznieść.
Roger. We're prepping airlock C. Shuttle is in final docking sequence.
A tak w ogóle, jeśli oglądacie ten film, to ostatni odcinek z iPhone'em.
Payload, 10 meters. Rotate.
Ten iPhone to był po prostu podróba.
5 meters, payload.
Kto przy zdrowych zmysłach rozwaliłby nowego, prawdziwego iPhone'a?
2 meters. Zero your rotation delta payload. Mosley, airlock C is ready for arrival.
Ludzie, i nie piszcie mi, że haj się zgadza i iPhony rozwalam. To by było chore.
Talk maneuver pole. Begin retract. Copy, payload.
Nie uważacie?
Pressurizing airlock. Oh, really looking forward to going home.
Zamykam śluzę powietrza. Niedobrze.
What's it been? 3 months?
Payload, we have hard dock.
Zaparowała mi szybka.
And you're parked. Nice driving.
To nie fair. Ja nie chcę mieć zaparowanej szybki. A czemu tak na bok?
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
Krzywo się mi patrzy.
Co to jest? O!
Odin main, repeat contact.
Pomogę ci! Pomogę ci! Ale muszę iść za tobą. Pomógłbym, ale muszę za tobą.
We need to move it!
On nie żyje.
Odin Control, we are taking fire!
To baba! Astronauta się nazywa.
Look out! Shoot him!
Ale walnął.
Houston, they're Federation! They've broken the truce!
Wow, co się tu dzieje?
Odin Control. Odin's kinetic rods are readying for launch.
O, filmik ja nie kieruję.
This is not a simulation.
We can't let them take control of Odin.
Teraz w górę idziemy? Albo w dół? Ja nie ogarniam tego wszystkiego, kurde.
Baker, look out! There's more of them!
Odin payload 1 uploading. Targeting Los Angeles. Locked.
Celują Los Angeles namierzeni.
San Diego. Locked. Phoenix. Locked. Targeting Houston. Locked. Targeting Miami. Locked. Estimated casualties.
Oh, shit!
Over 27 million.
Odin's firing! They're uploading more targets to payloads 2, 3, and 4.
Wow. Wow, sorry, że tak mało mówię, ale słucham, czytam co oni.
Odin Control, we have no choice. We're scuttling the station. I'm sorry, Mosley.
Tam na dole, het, het, het.
Baker!
Czyli to zrobiło te wybuchy.
All crew, get to a secure area.
Idę.
Storage is reinforced.
Station detonation in 3, 2.
Follow me.
Najprawdopodobniej to zrobiło te wybuchy. Wow, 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 co się dzieje? Wow, ale wyrzuciło. Próżnia, zassało. O, to musiało boleć.
Odin Control.
There.
Oj, kurczę.
Odin Control, are you copying?
Chwyciłem się.
It's Mosley. Baker and I are still here. Holy shit.
Copy, Mosley. Odin targeting on payloads 3 and 4 have been aborted. But payload 2 is still sequencing. Targeting locked. San Francisco, Denver, Kansas City, Chicago, Washington, D.C.
Tam idę, tam, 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 tam.
We're not done, Baker.
Kurczę, nie mogę nic mówić, bo mnie zakłócają wszyscy.
I don't think we're making it home, Baker. Atlas Main, how many degrees off axis to destabilize it?
Tam? Tam, no, przechodziłem pierwszą misję i pamiętam.
23 degrees port or aft, but remote RCS systems are not responding.
23 degrees. I'll dump that tub in the ocean.
Podchodzimy do lądowania, Houston. No czekam na ciebie. Przytrzymaj kwadrat, żeby otworzyć pokrywę. Szła pokrywa.
Ignite those RCS fuel lines.
I co teraz? Fire. Ale walnęło.
15 degrees. 23 degrees.
Oh no.
That's it.
Nie żyję.
That's enough to drop it into the atmosphere.
Pierwsza krew w tej grze.
Specialist Mosley. Kira. We have LOS with the crew of Odin Control. Repeat, loss of signal with Odin Control.
Spadamy. I znowu biel. Dobra, 3, 2.
1, push!
Aha, to tutaj. To było za tymi drzwiami, tak. Już ogarniam. Kamyczki. Szybko. To biegnij szybciej, a nie wywracaj się.
Dad said he was going for the truck. We have to find him!
Kurde, potykasz się jakbyś...
Get across! Quick!
Na drugą stronę. Ślizgiem go wziąłem.
Keep running, we can get through this!
Ale głośno.
Through that house!
Nie wiem, czy u was jeszcze... Nie wiem, czy też tak głośno macie, ale ja muszę sobie przyciszyć na słuchawkę. Ej, zaciąłem się w drzwiach.
We gotta jump!
Na dom. Au. To boli.
Run upstairs, we have to get above ground!
Tam stół do bilarda leciał na dół.
Just keep running!
Wow. Już biegnę, ale kurde nie widzę, co się dzieje, no bo tak wibruje. Wow. Jak tak będzie wyglądała nasza przyszłość, to ja stąd wyjeżdżam. Logan. Ja jestem Logan.
Dad, we're okay! Come on, Logan!
Do samochodu, chłopcy.
Get me now! We gotta get out of here!
You're gonna be all right, son.
Mało będę gadał w tej grze, jak będą filmiki, żeby wiedzieć. Żeby nie przeszkadzać, żeby można było sobie przeczytać na spokojno. Wow. Call of Duty Ghost. Uważam za rozpoczęty. Ciemno. Koniec gry.
The Federation's rise to power had started years ago. When the great energy-producing deserts were destroyed, the world powers that depended on them collapsed, and in their wake, the Federation began to rise. The Federation united all of South America under one banner and devoured everything in its path as it moved relentlessly to the north. After turning Odin against us, the Federation stood on the doorstep of America, poised for the kill.
Zapis.
They thought we were weak, crippled, prey waiting to be taken. We fought hard. We fought well. We fought them to a bloody stalemate.
Ale uderza. Rozwala naszą planetę.
And here, just beyond the craters of No Man's Land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy.
Viking 6, you there? Hesh. Logan.
Copy.
Jesteście tam, Logan.
Yeah, we're here. Go ahead.
Tak, jesteśmy tutaj.
Reports are coming in. Dallas got overrun last night.
O, co jest?
Command wants another sweep of the wall ASAP.
Nie będę czytał, no bo jak czytacie, to będę wam przeszkadzał.
Any survivors?
Ktoś przeżył? Nie.
Sorry I didn't wake you.
Pieseł! Rayleigh!
Sorry I could use a sleep.
Hesh. Cześć, bracie.
Quiet, boy. Listen. Hey, Riley's got something.
Słuchaj. Ja chcę przejść. Puśćcie mnie.
Grab your gear, let's move.
Oj. Oni sojusznicy.
Team 2, are you near our position?
Negative, we're outside. You boys got something?
Riley does. We're checking it now.
Sorry, że tak późno te filmiki, ale karta miała mi przyjść.
Raj, we'll secure the exit. 2-1 out.
Karta miała mi przyjść we wtorek, a dzisiaj mamy czwartek. Tak. Co tam niuchasz? Zniszczyłeś taki piękny obraz.
Through here.
Bardzo nieładnie.
Come here.
Bardzo. Idę z tobą.
Come on, boy. It's clear. Come on up.
Pieseł. Biegnę za tobą, pieseł. Biegnę za piesełem.
It's close.
Na dół.
Hey, take the door on the right.
Hehehe. Antylopy.
<laughs> Guess Riley was getting hungry. You don't want to eat anything out here, boy. Let's head back and get you some real.
Chyba Riley nieco zgłodniał. Tak, karta.
6-1, sit rep.
Przytrzymaj kółko, gdy biegniesz, aby zrobić wślizg.
Just some local wildlife.
Check. We're moving up to RP Silver, copy?
Yeah, we'll join you.
Jaki wślizg?
Meet us at the wall. We're on our way out.
Raj.
There she is. Looking like hell. Still standing.
Coś czuję, że to nie jest takie proste, że tylko antylopy.
Yo, your area secure?
Sergeant.
O, cześć, murzynie.
Just about. We need to sweep this side of the wall and we're good.
We'll take the left side. Should go quick.
Gdzie on poszedł?
Regroup at the gas station.
You got it.
Pieseł.
Hey, Riley, come on. Search.
Cześć. Ej, nie pchaj mnie.
You hear that? Someone's out there. Wait for Riley. If he tags a target, shoot to kill.
Za klamkę chwycił, pięknie.
Drop these guys.
Pierwsza rzeź.
Enemy infantry in the open! Riley, go!
Kurczę, ładuj szybciej.
He's down!
Już?
Riley, stay! Fed recon again. It's 5 this month already. 2-1, we just engaged another Federation recon team.
To jedziemy dalej.
It's Overwatch. We need to regroup now.
Check. We're on our way.
Ponad stół, ponad stoły, ponad wszystko i przez...
Riley, here.
Ale ty masz siły.
Come on, they're executing civvies. Move in, move in! Riley, go!
Riley! Riley!
I got a runner! Can't get a shot! He's out of my line of sight! Lay down suppressive fire! Take it fire!
Hesz, podchodzisz mi pod strzały.
This way. Riley, come!
To gdzie? To są moi. O, idziemy tu.
We got you to Lima Charlie. Pop smoke, we're headed to you.
Tu? Tu, przez dziurkę!
O tak. Jest mój. Mogę odrzucić. Okej, idziemy dalej. Pierwszy kill, pierwszy zgon. I już cię nie ma. Ładuj się szybciej. Zasłaniasz mnie. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. A jak nie, no to poprawię to na następny. A tu jesteś! Au. Co się dzieje? Mam cię. Ale nie cel. To nie idziemy dalej, chłopaki? Chłopaki? Ja idę, nie wiem jak wy. Nie! Tu coś leży. O.
Jesteście tu?
Move up! Let's go!
Let's go!
Birds inbound! This way, Riley. Logan, grab a launcher! Take care of the birds, we'll cover you!
Autko. Oni powiedzieli, że zbliża się kolejny śmigłowiec?
Easy, boy, easy!
Błyska.
Riley, go! Copy, target acquired!
Prowadź rakiety za pomocą lasera. Dobre.
Logan, use the guided missiles! Take out the chopper!
Helikopter. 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 Giń. Okej, poszedł. Mur wolności. Udało ci się zdobyć trofeum.
Clear! We're clear! Corporal Davis, you're on transport. Roger, commandeering for transport. Logan, you're on security in the back.
O. Trzymaj kwadrat. I śmiałtkiem. Dziura w dachu. Jak zacznie padać śnieg, deszcz. To tak pipcy. Spalił. Jak spadnę? Wow. Brama się otwarła także. Jakiś ciebie szofer? Się tego to się nie spodziewałem, kurde. 20 minut później. Fort Santa Maria. Dobrze czytam. O, cześć pieseł. Riley. Co tam niuchasz? Ciężko ci z tym wszystkim? Nie ciężko ci, piesełu? Z tym wszystkim na sobie. Jest takie ciężkie na pewno.
Reinforcements at the wall, let's go!
This is us, Sergeant.
O, wysiadamy.
Right, stay.
Hash. Słuchaj się.
Come on, let's go find the old man.
I w prawo.
Dad.
I heard about the attack. You boys okay?
Ja tu stoję.
Always.
Pieprzaj stąd.
Walk with me.
Dad, they're executing civilians.
I know. Their recon teams round up scavengers, drifters, hoping to find a way into the city. It's how they took Dallas practically overnight.
So how can we help? Dad.
Tutaj idę. Tutaj idę.
Listen, you boys, you're the only thing I've got left in this world.
Dad.
Fajne.
But you're also the only ones I can trust.
Z tłumikiem słabe.
Hey, look. Whatever it is, Logan and I, we're ready.
You two are going to no man's land.
Wait, for real?
We've been on the defensive for far too long, so I'm sending you outside the wall.
Koło młyńskie.
You'll link up with a recon team, gather any intel you can on the enemy, and get your asses back here.
Fajna grafika.
So where in no man's land are we going?
No PS4 ma dobrą grafikę.
Somewhere you know better than anyone. You're going home.
<laughs> Mówiłem już, ten iPhone był atrapą. Mogę wam zrobić nawet film z tego, że on był atrapą. Folijka była naklejona. Sorry za te dźwięki z tła, jeśli słyszycie. To przez budowę.
We call it no man's land.
I znowu mamy filmik i po tym filmiku raczej kończymy pierwszy odcinek z Call of Duty Ghost na PS4.
Span of destruction between LA and San Diego, created when Odin was turned against us. The beaches and surf breaks of my own childhood were now mined and abandoned. Dad told us few men got to operate in no man's land. It was too dangerous, too unpredictable. If he was sending us out there, it must have been important to him. Still, I couldn't help but think this was another one of his tests, a lesson he was trying to teach us. Okay, looks like we're good. Beginning sector scan.
Jesteśmy piesełem?
Contact. Enemy patrol approaching from the west. Do not engage. Let him get closer.
Widzę kogoś.
Get ready.
Hash.
Do it.
L1.
Take him out!
Aha, ja byłem piesełem.
Clear. It's a third group in 20 miles. Ice peeled. Could be more.
Spotkaj się z drużyną zwiadowczą.
Come on, let's keep moving. Stalker 6, this is Viking Actual. We are en route to target location. How copy?
Hash.
Solid copy, Viking.
Tu? Co ty tam po krzakach chodzisz?
Be advised, recent reports indicate lots of enemy movement in that area. We're on a schedule here, so get that intel and get out fast.
Dobra, no to tak, kom. W następnym odcinku spotkamy się z drużyną zwiadowczą. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i cześć.
Clear.
Och, to był ciężki odcinek. <laughs> Żartuję, co dla mnie jest ciężkiego. Zapisz i wyjdź.